Zapraszamy Państwa na przeboje domowego kina. Przypominamy o konkursie, w którym można wygrać wiele atrakcyjnych nagród. Między innymi artykuły gospodarstwa domowego, odtwarzacz wideo, wyroby rzemiosła artystycznego, rekwizyty marynistyczne, modele do sklejania i wiele innych cennych nagród. Wystarczy tylko przysłać kartkę pocztową na adres telewizji Morze. Na kartce umieszczamy tytuły propozycji filmowych do wideotopu. Każda kartka opatrzona pieczęcią lub kuponem wypożyczalni Kami przy ulicy Parkowej 2, Wideo Hit Jagiellońska 85 oraz Mini Aldik Młodzieży Polskiej 22 w Zdrojach weźmie udział w losowaniu nagród. Zapraszamy na najbliższe wydanie przebojów domowego kina. Emisja programu w poniedziałek o 23:25 oraz w czwartek o 15:30. Nagrody sponsorują Przedsiębiorstwo Handlowe Interdom, Donex sprzedaż w 36 ratach, Księgarnia Muzyczna Akustik, Salon Sztuki Użytkowej 5+, Nautykwariat, Biuro Turystyczne Oltur i firma handlowo-usługowa Prokop.